Bez perspektyw, bez nadziei, bez przyszłości. Z takimi stereotypami osób skazanych chce walczyć Urząd Wojewódzki. Wojewoda Zydorowicz powołał terenowe rady do spraw społecznej readaptacji i pomocy osobom skazanym. Rady powstały dwie, dla okręgu szczecińskiego oraz dla okręgu koszalińskiego.
Proszę Państwa, ja wstępnie już się przymierzyłam do harmonogramu prac. Jestem naprawdę usatysfakcjonowana składem.
Przewodnicząca Rady Koszalińskiej Ewa Dekolenko zapowiada, że chce, by Rada jak najszybciej zaczęła działać. Pierwsze zebranie planuje już na czerwiec tego roku. Jak się okazuje, problemów do rozwiązania jest wiele.
Mamy zasygnalizowanych już kilka problemów, z którymi będziemy musieli sobie poradzić. Tak jak już pani prezes zasygnalizowała, kwestia odbycia kary ograniczenia wolności.
Wszyscy zebrani podkreślali, jak wielką rolę w resocjalizacji i readaptacji skazanych odgrywa wsparcie ze strony państwa.
Każdy, kto nie trafi do więzienia, a ma karę w zawieszeniu i wystąpi tutaj skuteczna probacja, albo karę ograniczenia wolności, albo grzywnę, którą można mu zamienić na pracę społecznie użyteczną, to dla nas ma to ogromne znaczenie, żeby tego rodzaju przestępcy nie trafiali do zakładów karnych.
Uwagę zebranych przyciągnęła absurdalność niektórych przypadków, o których mówił pułkownik Krzysztof Olkowicz.
Nie dlatego, żebym chciał tu jakieś sensacje wnosić, tylko wiecie Państwo, no kto trafia do nas? No aktualnie odbywa karę człowiek, który 8 lipca 2011 roku w Pile w markecie Tesco dokonał kradzieży batona 3 bit o wartości złoty 69.
Razem w okręgach szczecińskim i koszalińskim jest prawie 10 tysięcy osób osadzonych. Jak podkreślali członkowie Rady, każdy z nich jest przede wszystkim człowiekiem, o czym nie należy zapominać. A każdy człowiek powinien móc liczyć na pomoc. Pozostaje jednak pytanie, czy 46 osób, z których składają się obie rady, podoła temu założeniu?